Witam serdecznie. Nazywam się Jerzy Miklaszewski, jestem instruktorem grupy Silkfencing. Dzisiaj opowiemy o specyficznej i ciekawej technice na szable, która jest opisana w zachodnioeuropejskich traktatach. Wywodzi się ona z miecza długiego, gdzie jest ona jedną z podstawowych metod ataku. Jednocześnie z miecza długiego przeniosła ona się na meser oraz dusak, gdzie można ją zobaczyć w takich traktatach jak Kunst der Ritterlichen Wehre Petera Falknera oraz Kunst der Messerfechten Lekuchnera. Technika jest dość yy, znana, typowa. Jednak to dopiero Gunterrodt w jego traktacie z tysiąc pięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku o oznaczeniu bibliotecznych M S Dresden C piętnaście i tytule Skiomacha et Hoplomachia przedstawił tą technikę w nieco innym rzucie, to jest przy pomocy szabli polskiej. Cał-, całość tej techniki w zasadzie opiera się na jednej konkretnej rzeczy, mianowicie chwycie. Sposób chwytu jest bardzo istotny, ponieważ przez, dzięki niemu przenosimy nacisk osiowy uderzenia, e, broni przeciwnika na staw promieniowo-nadgarstkowy ręki, a jednocześnie umożliwia nam on bardzo wygodne sterowanie całym ostrzem. Jednocześnie wiele osób, wiele amatorów właśnie popełnia tutaj błąd, przez co psuje tą technikę, chwytając za płytko, nieprawidłowo przenosząc inaczej nacisk osiowy, przez co traci na tym, na technice. A teraz przejdźmy do praktyki. Jeżeli chwycę nieprawidłowo, powiedzmy o tak, wtedy uderzenie najzwyczajniej w życiu się przełamie przez moją muciarz, nawet jeżeli ja natrę na przeciwnika. Natomiast jeżeli prawidłowo wyprostuję, postawię na, yy, yy, kciuk w odpowiednim miejscu, dokonam prawidłowego wyprostu, wtedy moje uderzenie zatrzymam z łatwością. Nawet bardzo potężne. Nie ma żadnego problemu dla mnie. Technika ta, pokazana w Wanda Messera, yy, wykonywana jest yy, dość specyficznie. Można ją wykonać na szabli.
Założenie jej jest bardzo proste. Przeciwnik naciera, ja otwieram, uderzam. Typowe amatorskie błędy, które możemy zaobserwować u innych, jest to, że gdy następuje atak, my wystawiamy ostrze, wystawimy jeszcze raz Andrzej. Wystawiamy ostrze, zatrzymujemy i nagle robimy technikę, co owocuje dostaniem uderzenia w głowę, ponieważ nasz przeciwnik no, niestety nie jest idiotą i nie będzie czekał, aż my zrobimy technikę. Dlatego też prawidłowo należy zrobić tą technikę tak. Powoduje to, że po pierwsze powoli zbijamy na bok ostrze od przeciwnika, umożliwiając sobie czas na to, że zanim on wróci do pozycji, w której będzie mógł wykonać atak, ja jestem w stanie zadać jemu trafienie. Problemem jest to, że należy to wykonać też w prawidłowej postawie, ponieważ umieszczenie, prawidłowe umieszczenie poszczególnych części ciała pozwala po pierwsze wytrzymać nacisk osiowy, yy, który jest wywierany przez ostrze, spadające na mnie ostrze, jednocześnie zbić na zewnątrz tak, by ostrze nie, mi nie zagrażało i pozwala także odkręcić się i skutecznie zadać silny cios, a nie lekkie dotknięcie, które może być nawet niezauważone przez przeciwnika. Kolejną rzeczą, którą, która się dzieje, jest często sytuacja ataku na przeciwnika, która jest właśnie pokazana w Gunterrodta w momencie, gdy przeciwnik stoi w postawie, e, postawie oczekującej do natarcia. To Wojtku zaprezentuj. I tak, tak. Hop. Ta, w tej postawie, tej oto postawie. I wtedy mamy sytuację, którą chcemy związać jego uderzenie. Lub jeżeli on naciera na nas, jesteśmy w stanie związać. Jednak oderwanie ostrza stąd jest po prostu zwykłą śmiercią dla nas. Jeżeli chcemy dalej przejść, Gunterrodt prezentuje nam następującą operację, gdzie działanie nadgarstkiem odrzuca i kontroluje broń przeciwnika, rękę przeciwnika i zadaje mocne cięcie. Zaprezentujmy to jeszcze raz. Zaprezentujemy teraz technikę meserową oraz technikę gunterrodowską. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.